Wzory banknotów, bardzo interesujący temat, a przez wielu niedoceniany i niezauważany. Jednocześnie temat bardzo trudny i głęboki. Proszę Państwa, inny niż zbieranie typowych banknotów obiegowych, gdyż jeśli chodzi o emisje oficjalne, obiegowe, wiemy, co było, co jest do zebrania, odhaczamy tylko poszczególne pozycje w katalogu. Witamy w gabinecie numizmatycznym. W, tej, w tym odcinku nie o monetach, ale o papierze. I nawet nie stricte o banknotach obiegowych, ale o ich wzorach. Proszę Państwa, bo to temat jest temat rzeka. Mamy ambitne zadanie, żeby go streścić w dziesięć minut. Mam nadzieję, że uda się chociażby to w piętnaście, ale to i tak będzie duże streszczenie. Przede wszystkim wzory banknotów. Mimo że nie są to rzeczy przeznaczone do obiegu, to jednak są rzeczami, które miały swoją stricte określoną funkcję do spełnienia, związaną poniekąd z obiegiem bądź z przygotowaniem pieniądza do obiegu. Wzory banknotów można rozróżnić przede wszystkim dwa podstawowe typy. Na wzory przygotowywane przed wprowadzeniem danego typu do obiegu, służące zaprezentowaniu tego typu, i wzory pełniące wynikającą z nazwy formę, czyli wzoru, wizerunku, egzemplarza pokazowego banknotu, który już jest w obiegu, i takie egzemplarze rozsyłane są na przykład do kas banków zagranicznych, ażeby pokazać, jak wygląda dany aktualny pieniądz obiegowy na przykład Rzeczpospolitej Polskiej, i jednocześnie niegdyś rozsyłane były również po krajowych kasach banków czy wszelkich miejscach, które zajmowały się obsługą pieniądza, ażeby kasjer miał wzór oryginalnego egzemplarza danego banknotu, żeby mógł porównać w razie czego egzemplarze, które budzą jego wątpliwości i w obiegu codziennym mu się trafiają. Proszę Państwa, zacznijmy w takim razie od etapu pierwszego, czyli zlecono wykonanie danego typu pieniądza. W pierwszym etapie nawet nie możemy jeszcze mówić o wzorach. Są to różnego rodzaju próby druku i próby kolorystyczne. Na przykładzie dziesiątki, dwudziesty ósmy rok, notabene nie wprowadzonej nigdy do obiegu, możemy to dość dobrze obserwować. Mamy tutaj egzemplarz na przykład wydrukowany tylko jednostronnie. Skala już, już jest jeden do jednego, także już to jest do, dość zaawansowany etap druków próbnych. Tutaj mamy mniej zaawansowany egzemplarz druku próbnego, wydruk tylko jednej z warstw rewersu. Akurat tutaj warstwa główna wydrukowana w kolorze zielonym. Kolejny egzemplarz, również z takiego etapu przygotowawczego, dwustronnie wydrukowany, warstwa główna, którą tutaj mieliśmy w zielonym kolorze, na tej próbie kolorystycznej zmieniona, kolor ciemnobrązowy, nałożona na warstwę poddruku. Mamy już w zasadzie pełny wizerunek banknotu wydrukowanego. Jeśli już sam wizerunek pod względem rysunku jest zaakceptowany, przechodzi do następnego etapu, czyli do etapu kolejnych prób kolorystycznych. Czyli mieliśmy tutaj pokazywaną wersję brązową, gdzie dominanta jest powiedzmy utrzymana w brązie. Tutaj również egzemplarz już ukończony dwustronnie, ale dominant, dominanta zmieniona, kolor zielony jest kolorem głównym. Dotychczas cały czas mówiliśmy jednak nadal jeszcze nie o wzorach, a o drukach próbnych. Bo mimo że mamy druk ukończony pod względem ikonografii, mamy tylko zmienną kolorystykę, to jednak żaden z tych banknotów nie ma swojej naniesionej serii i numeracji. Proszę Państwa, więc czas najwyższy przejść do następnego etapu i tutaj możemy już zacząć mówić o wzorach. Druk ukończony, może to być jedna z wersji kolorystycznych, ale już pokazuje zakończony etap produkcyjny, przy czym egzemplarz jest numeracją zerową, czyli to pokazuje, że produkcja danego banknotu jeszcze nie ruszyła. Numerator jeszcze nie biegnie, nie są drukowane kolejne egzemplarze do druku, natomiast numeracja zerowa, często potocznie zwana jako akcept, czyli egzemplarze przygotowane przez drukarnię na potrzeby pokazania ich zazwyczaj emitentowi bądź upoważnionemu przez niego organowi zatwierdzającemu do zatwierdzenia danego wzoru już do dalszej produkcji. Proszę Państwa, bardzo dobrze widać to na tejże dwudziestozłotówce, gdzie mamy numerację zerową, o której wspomniałem. Mamy w ogóle adnotację na dole dodatkową specimen numer jeden. Akurat w naszym przypadku jest to dość, w przypadku naszym, czyli banknotów polskich, jest to dość rzadko spotykane, ale w związku z samym procesem akceptacyjnym mamy tutaj przede wszystkim adnotacje dokonane odręcznie na marginesie, czyli na górnym marginesie jakaś informacja, którą ciężko nam tutaj w tej chwili rozszyfrować. Jest data dodania tej informacji, czyli trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, powielona ta data z lewej strony. Często jeszcze można zauważyć na takich banknotach podpisy osoby akceptującej, czyli nazwa akcept jak najbardziej prawidłowa. I takich akceptów na najbliższej aukcji majowej będziemy mieli więcej, przy czym o ile tutaj dwudziestozłotówka emisji londyńskiej jest pozycją rzadką, niespotykaną na co dzień, więc od razu widzimy, że mamy do czynienia z czymś wyjątkowym, to na przykład tak wyglądającą dwudziestozłotówkę czterdziestego szóstego roku. W pierwszej chwili, chociażby w warunkach giełdowych, niewprawnym okiem bardzo łatwo pomylić standardowym banknotem, niewiele wartym, bo jakimś pomazanym w górnej części. Natomiast przypatrzmy się mu lepiej. Co widzimy? Widzimy numerację zerową i jakieś adnotacje w górnej części. Proszę Państwa, jest to już taki jeden z końcowych etapów zapewne przygotowania produkcyjnego. Nadrukowana jest numeracja, natomiast arkusz był z jakimiś adnotacjami. Po wycięciu banknot wyglądał tak, jak widać. No, nie bardzo się nadawał pewnie do prezentacyjnych zadań. Nic dziwnego, że inną wersją takich akceptów możemy zobaczyć ten sam banknot, ten sam typ druku, też numeracja zerowa, poprawnie już oznaczony jako specimen.
Specimen bądź wzór, wymiennie używane określenia, zależnie od tego, czy tutaj mamy do czynienia z rynkiem zagranicznym, czy polskim, czy z przeznaczeniem na rynek zagraniczny, czy polski. Przy czym akcepty nie zawsze muszą mieć właśnie nadruk specimen czy wzór, często to jest po prostu zwykła numeracja zerowa, niemniej pozycje bardzo rzadkie. I teraz jeśli mówimy o wzorach, to wzory właśnie z numeracją zerową, czyli tak zwane akcepty, są tą najwyższą półką zaawansowania tak naprawdę w zbieraniu wzorów, gdyż tutaj wiadomo, że takich egzemplarzy nie powstało dużo. Na potrzeby okazania przez organ drukujący emitentowi wykonano ich niewiele, więc jeśli pojawiają się na rynku, to pojawiają się w jednostkowych egzemplarzach, bardzo rzadko. Choć rynek tutaj jest jeszcze dość raczkujący, początkujący, także on tego nie wartościuje zdecydowanie mocniej w odniesieniu do egzemplarzy już standardowych wzorów. Bo co możemy nazwać, proszę Państwa, standardowym wzorem? Standardowy wzór to jest wzór, który jest przygotowany już nie na potrzeby okazania organowi, który podejmie decyzję o tym, czy dany typ pieniądza wprowadzić do obiegu, ale jest przygotowany na potrzeby rozesłania go na przykład po kasach bankowych, zagranicznych bądź krajowych, tak ażeby kasjerka, osoba mająca do czynienia z tym pieniądzem, jak nadmieniłem na początku, miała egzemplarz porównawczy. Co jest ciekawego w takich wzorach? Przede wszystkim warto zwracać przy nich uwagę na numerację, gdyż numeracja jest to jedna z form zabezpieczenia banknotu, poza jego złożonością rysunku, poza wielowarstwowością druku, poza znakiem wodnym w papierze, również w numerze kryje się informacja, może inaczej, nie, nie kryje się informacja, ale również numer jest pewnym z elementów, jego krój numeratora, który można rozróżnić oryginał od fałszerstwa, bo często fałszerze już nie zwracali uwagi na krój numeratora, nabijali cyfry jakiekolwiek, więc warto porównywać krój poszczególnych cyfr, stąd zazwyczaj wzory kasowe mają pokazany na sobie pełny przekrój cyfr numeratora, co widzimy bardzo dobrze na tymże egzemplarzu. Mamy serię A A, no w tym przypadku akurat pierwszą serię dla danego typu i mamy pokazane wszystkie cyfry. W dolnej części mamy od jeden do siedem, w górnej części brakujące w dolnej, niektóre się nie zmieściły, gdyż numerator tu był siedmiocyfrowy, osiem, dziewięć i uzupełnione zerami. Także to jest już typ wzoru zdecydowanie powszechniejszy, gdyż rozesłany do kas, wielu kas, po zakończeniu obiegu danego typu, często z tych kas wychodzi już na rynek kolekcjonerski, więc takie wzory spotykają się częściej. Tu akurat mieliśmy egzemplarz czterdziestego ósmego roku. Natomiast zobaczmy jeszcze, jak wyglądało to w okresie międzywojennym. Ciekawy typ numeracji na pięćdziesięciozłotówce tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Numerator, pokazane charakterystyczne cyfry, ale tylko te, które mają najbardziej charakterystyczny według emitenta krój, tak żeby się zmieściły w ramach siedmiu cyfr numeratora, czyli bardzo charakterystyczny numer zero dwa cztery pięć sześć siedem osiem.
Nadruki wzór bez wartości. To jest kolejny z typów nadruku bardzo charakterystyczny, związany z obiegiem, gdyż dodatkowo informuje o tym, że dany typ pieniądza nie jest z wartością nominalną. Jest to pozycja pozbawiona już wartości nominalnej, czyli żeby ktoś nie próbował na przykład, dostawszy do kasy to jako egzemplarz okazowy, iść do drugiego sklepu i zapłacić. Wyraźnie naniesione informacje o tym, że jest to bezwartościowa pozycja. Proszę Państwa, ten wzór pięćdziesiąt złotych, dwudziesty piąty rok, oznaczony napisami polskojęzycznymi po obu stronach, wzór bez wartości. Wart ten egzemplarz jest między tysiąc a dwa tysiące złotych, zależnie od stanu zachowania. Tutaj mamy wyśmienity egzemplarz z notą sześćdziesiąt sześć E P Q. Będzie on na najbliższej aukcji sprzedawany. Sądzę, że przy tej ocenie gradingowej ma szansę przekroczyć dwa tysiące złotych, ale jakość stanu zachowania nie jest jedynym wyznacznikiem ceny w przypadku wzorów na przykład tego rodzaju. Akurat nie mamy w tej chwili na aukcji najbliższej do zaprezentowania ciekawszej odmiany pięćdziesiątki dwudziesty piąty, ale mamy ciekawszą sytuację zaprezentowania na sąsiednim banknocie okresu drugiej R P na dwudziestu złotych rocznika trzydziestego szóstego. Mamy do czynienia z bardzo podobnym wzorem jak pięćdziesiątka, ten sam krój, styl liter, ten sam typ, numeracja również przekrojowa, pokazana od jeden do siedmiu, ale proszę Państwa, mamy tutaj ciekawą rzecz, perforacja specimen. To nas informuje, że wzory przygotowane przez drukarnię, które były rozsyłane za granicę, dodatkowo opatrzono perforacją specimen czytelną dla zagranicznych użytkowników, bo jednak no, niekoniecznie każdy mógł rozpoznać, na czym polega jakiś polski napis, jakiś zlepek liter. Natomiast już specimen jest dla wszystkich czytelny. Wiadomo, że mamy do czynienia z egzemplarzem okazowym i w przypadku wzorów drugiej Rzeczpospolitej te egzemplarze, które mają dodatkową perforację specimen, są dużo rzadsze, więc tutaj w przypadku egzemplarza w stanie bankowym od razu jest duży mnożnik ceny. W przypadku tej pięćdziesiątki czy takiej dwudziestki jest to no, blisko dwu-, trzykrotny mnożnik. Także warto zwracać uwagę, jeśli jesteśmy gdzieś na przykład na giełdzie zagranicznej bądź przeglądamy chociażby aukcje zagraniczne, taka perforacja specimen to jest coś, co wyraźnie podnosi wartość, jest wyraźnie rzadsze dla tych typów. Mówiliśmy o oznaczaniu bezwartości, tak żeby ktoś nie próbował wprowadzić danego typu pieniądza do obiegu. Szczególnie zwracano na to uwagę przy pierwszych polskich złotówkach prowadzonych po reformie Grabskiego, gdzie egzemplarze przeznaczone na rynek krajowy mają dodatkowo perforację kasującą. Czyli nie dość, że mamy zapis wyraźny, bez wartości, wzór, dodatkowo banknot jest jeszcze przedziurkowany. Tak, żeby nie było najmniejszych wątpliwości, że tutaj tem nie zapłacimy. Co ciekawe, egzemplarze rozsyłane na rynek zagraniczny, przynajmniej według mojej obserwacji właśnie pochodzące głównie z rynku zagranicznego, różniące się też nadrukiem, rodzajem nadruku wzór, tu jest nadruk wysoki, tu mamy nadruk niski z kropką po R. Te egzemplarze nie mają perforacji, I one właśnie pochodzą zazwyczaj z rynku zagranicznego, czyli moim zdaniem, mój wniosek, moja teza, że e, egzemplarze bez perforacji to są właśnie egzemplarze rozsyłane na rynki zagraniczne, gdzie nie było zagrożenia, że ktoś będzie próbował zapłacić tymi banknotami, więc dodatkowo ich nie perforowano. Perforowano tylko te, które były przeznaczane na rynek krajowy i właśnie z rynku krajowego zazwyczaj z perforacją wzory wracają. Proszę Państwa, jeszcze kilka ciekawostek związanych z walorami z bieżącej aukcji. Mamy przepiękny zestaw wzorów czterdziestego czwartego, czterdziestego szóstego roku już wcześniej pokazanych z numeracją zerową. Wzory bardzo rzadkie. I tutaj jest na przykład pięćdziesiątka, czterdziesty czwarty, tak jak pokazana wcześniej dwudziestka, bez żadnych nadruków, numeracja A R zero zero. Ale mamy również na aukcji pięćsetkę z numeracją również zerową, ale już opatrzoną charakterystycznym nadrukiem wzór. I proszę Państwa, ten nadruk wzór nie jest związany z momentem wprowadzenia tego typu do obiegu. Tutaj Czesław Miłczak pisze na ten temat w swoim katalogu, znakomitym leksykonie wiedzy na temat banknotów polskich, wszelkich od insurekcji do teraz. Dwutomowe wydanie. I tutaj Czesław Miłczak zawiera też informację, że ten nadruk wzór jest nadrukiem późniejszym. Natomiast nie znaczy to, proszę Państwa, że cały ten wzór jest egzemplarzem późniejszym, tylko później opatrzono go nadrukiem wzór. Z czym to jest związane? Z przekazu ustnego od osoby pracującej niegdyś w Narodowym Banku Polskim w latach siedemdziesiątych mam informację, że wówczas jeden z, nazwijmy to, dekretów, przykazów był taki, iż owszem, egzemplarze banknotów, które zostały już wycofane z obiegu, nie pełnią roli środka płatniczego, można przekazać na rynek kolekcjonerski, ale nie może to być przekazanie w formie od tak, bez żadnych dodatkowych oznaczeń. Stąd na, wpadnięto na pomysł, że wszystko, co ma być wypuszczane na rynek kolekcjonerski, trzeba dodatkowo jakby skasować, oznaczyć nadrukiem wzór. I ten nadruk wzór jest rzeczywiście nadrukiem późniejszym, natomiast wykonanym na oryginalnym, zerowym wzorze akceptacyjnym, akcepcie. Natomiast tutaj mamy dokładnie taki sam nadruk wzór, co widać przy porównaniu, jak na pięćsetce. Widzimy, że to ten sam krój, ten sam rozmiar, ta sama technika wykonania, ale już na egzemplarzu z numeracją bieżącą. I proszę Państwa, to nie ma nic wspólnego ze wzorem. Emisja roku czterdziestego czwartego wykona-, wymieniona w pięćdziesiątym roku na banknoty nowego typu, które kursowały dość długo, notabene bo do lat siedemdziesiątych, została w pewnej ilości w nadmiarowych, niewykorzystanych zapasach w Narodowym Banku Polskim. I te zapasy tych banknotów właśnie bez żadnych nadruków, z numeracją bieżącą, przeznaczone do obiegu, a niewykorzystane w obiegu, zalegające w Narodowym Banku Polskim, Wypuszczono na rynek kolekcjonerski, tylko zgodnie z tym dekretem, o którym wspomniałem wcześniej, opatrując je nadrukiem wzór. Także w tym przypadku mamy do czynienia nie z wzorem, ale z oryginalnym banknotem obiegowym, oznaczonym tylko nadrukiem wzór na potrzeby kolekcjonerskie. Takie egzemplarze nazywa się potocznie wzorami kolekcjonerskimi, przy czym mimo że jest to wzór kolekcjonerski, to sam banknot w sobie jest banknotem drogim, poszukiwanym w stanie bankowym, czyli no ten egzemplarz będzie kosztował zapewne na aukcji na poziomie gdzieś siedemset do tysiąca złotych. Natomiast zdecydowanie popularniejszą formą wzoru kolekcjonerskiego jest wzór roku czterdziestego ósmego, gdzie pozostałe w zapasach banknoty niewykorzystane w obiegu, tak zwane reminders z zagranicznych określeń, bo to nie tylko jest spotykane na rynku polskim, opatrzono nadrukiem wzór i sprzedawano, nawet sprzedawano oficjalnie w kasach Narodowego Banku Polskiego. Te wzory to też wzory kolekcjonerskie, to nie ma nic wspólnego z procesem przygotowania technologicznego banknotu, jak i z wykorzystaniem do celów prezentacyjnych w okresie obiegu, ale tylko z przedrukowaniem egzemplarzy pozostałych po obiegu. To jest wzór tani, pomijając tutaj kwestię gradingu, bo egzemplarz w gradingu będzie zapewne droższy, ale bez gradingu takie egzemplarze można kupić po kilkadziesiąt złotych i nawet w oryginalnych książeczkach bankowych, w których były sprzedawane w kasach Narodowego Banku Polskiego. I na koniec, kończąc już film, pokażę ostatnią pozycję przygotowaną do tejże prezentacji. To jest dwie sztuki nierozcięte z sobą złotówek czterdziestego pierwszego roku, proszę Państwa, skasowane, przekreślone. Można by je określić mianem wzoru, ale to nie jest wzór, to jest makulatura, czyli z jakichś przyczyn skasowane egzemplarze przez, przez drukarnię, tutaj P W P W. Prawdopodobnie kontrola wykryła na jakimś poziomie kontroli błąd. Błąd mógł polegać na przykład na przesunięciu między sobą poszczególnych warstw, bądź na przykład na problemach kolorystycznych, może nie, nie takim dokładnie kolorze farby, czy innej wadzie technicznej. Egzemplarze zdejmowano z produkcji, to co wydrukowano, kasowano, przekreślano. Natomiast w Powstaniu Warszawskim P W P W zostało zniszczone, wyszły wówczas licznie zgromadzone tam wszelkie arkusze, makulatury i stąd takie banknoty na przykład z okresu okupacji są dość powszechne, natomiast nie jest to forma wzoru, jest to forma makulatury skasowanej. Dziękuję bardzo. W dziesięciu minutach się nie udało, w piętnastu też się nie udało tego filmiku streścić, ale mam nadzieję, że tak w przybliżeniu przedstawiłem Państwu temat wzorów, czyli ciekawego zagadnienia, które nie każdy kolekcjoner podejmuje, natomiast jest warte podjęcia, gdyż dzieje się tutaj naprawdę wiele, temat jest otwarty, można co chwila zdobywać jakieś nowe, ciekawe pozycje do kolekcji. Co więcej, można odkrywać pozycje, które nie są nawet ujęte w katalogu. Publikacji na temat pieniądza papierowego jest w odniesieniu do monetarnych publikacji stosunkowo niewiele, natomiast mam świadomość, że osób zainteresowanych tym tematem jest dużo. Grono tych osób na przestrzeni ostatnich lat wyraźnie się powiększyło, także my będziemy w ramach swoich filmików utrzymywali również dział pieniądza papierowego. I jeżeli Państwo mają jakieś pomysły na to, które tematy chcieliby usłyszeć w filmikach, obejrzeć, które tematy mamy poruszyć, proszę nadmieniać, wymieniać je w komentarzach. Komentarze na pewno będziemy wszystkie czytali i postaramy się spełnić Państwa oczekiwania w miarę naszych możliwości. Zapraszam serdecznie do komentowania, do przekazywania nam pomysłów, do subskrybowania naszego kanału i do oglądania następnych odcinków. Dziękuję bardzo.